Cześć, z tej strony Folkowy Maniek. Witajcie w kolejnym odcinku. Miło, że jesteście razem ze mną. A co będziemy dzisiaj robić? Zgodnie z zapowiedzią, mniej gadania, więcej grania. I dlatego wybrałem dla Was piosenkę Płonie ognisko w lesie. Tą właśnie harcerską melodyjkę będziemy dzisiaj przerabiać. Ale zaczniemy najpierw od y, omówienia y, pewnych y, kwestii, a mianowicie przede wszystkim pozycja, y, postawa gry, y, jak, jaką będziemy czy, czy wykorzystywać, czy lepiej siedzieć, czy stać. Y, następnie y, porozmawiamy sobie o oddechu. Później pokażę Wam, jak, y, jak trzymać harmonikę i powiemy, dlaczego w lewej, a nie w prawej ręce. Y, Potem przejdziemy do kwestii y, wydobycia dźwięku, więc pokażę Wam układ ust, jaki musimy sobie <clears throat> wyrobić, żeby uzyskać ten dźwięk. I na końcu, no, wisienka na torcie, czyli nasz wybrany y, kawałek Płonie ognisko w lesie. Ok, zaczynamy od postawy, więc najlepiej by było dla początkujących jednak stać niż siedzieć, więc wstajemy, kochani. Kochani, pamiętajcie o grzanym instrumencie. Przed tym, jak zaczniemy ćwiczyć, pamiętajcie, żeby troszeczkę harmonikę, jeżeli przechowuje się harmonikę w jakimś zimnym pomieszczeniu, gdzieś w szufladzie, ale w zimnym pomieszczeniu, to jednak wziąć, troszeczkę potrzymać w dłoni, tak jak ja teraz robię i trzymam swoją harmonikę, ogrzewam ją, tak żeby ona uzyskała temperaturę naszego ciała, czyli trzydzieści sześć i sześć, i to jest dobra temperatura dla naszego instrumentu, bo inaczej możemy go uszkodzić. To już wcześniej o tym mówiłem. Jeżeli już przyjęliśmy odpowiednią postawę, czyli wstaliśmy, odkładamy harmonijkę, bo na razie nam harmonika niepotrzebna i koncentrujemy się nad naszym oddechem. I teraz ważna kwestia, bardzo ważna kwestia. Nie oddychamy, nie oddychamy, staramy się nie oddychać płucami przede wszystkim. Czyli nie wciągamy powietrza przy, yy, przez płuca, nie nabieramy klatką piersiową, ale w tym momencie jest to inna technika, bo koncentrujemy się na tym, żeby jakby napełniać, jak robimy zadęcie, czyli wciągamy powietrze, to próbujemy to robić już przeponą i brzuchem i ten brzuch się wtedy napełnia jak balon. I teraz uwaga, myślę, że to widać.
O! I w tym momencie, jeżeli wypuszczamy powietrze, to brzuch powinien nam być płaski, jakby spuszczamy z siebie całe powietrze, jakie mamy, jakie żeśmy wciągnęli do siebie. Także na tą, na to, na tą kwestię musicie zwrócić uwagę, musi być, musicie być świadomi tego oddechu. Także popracować troszeczkę w domu, najpierw wziąć nawet rurkę taką z P C V, zrobić sobie, czy tam kupić o niskim fi, o małym fi, żeby po prostu nawet dmuchać w tą rurkę, czy w balon, mały balonik sobie i próbować przeponą właśnie pracować tak, żeby ona, czyli wciągamy, wciągamy, czyli napompowujemy ten brzuch, a potem wypuszczamy. Możemy to robić przez tą rurkę bardzo powoli, robić takie cisnąć te powietrze, żeby wypróżnić się jakby z tego całego, całego powietrza. To jest bardzo dobre ćwiczenie na sam początek. Teraz będziemy rozmawiać o wydobyciu pierwszego dźwięku, więc w takim razie bierzemy harmonijkę i teraz ważna kwestia, druga następująca kwestia, a mianowicie nie trzymamy w prawej dłoni, tak jak ja robiłem taki błąd i trzymałem w prawej, później problem, problemem było wydobycie pewnych efektów harmonikowych, bo niestety jak trzymasz w tej ręce, to ta druga, no tutaj jest, jest ciężko po prostu później y, zrobić efekt wow, wow na przykład. No on po prostu nie wychodzi, jest, jest źle. Trzymamy w lewej dłoni i uwaga teraz, popatrzcie się. To jest górna pokrywa harmoniki. Palec wskazujący, kciuk, kciuk dajemy na dół, czyli on nam się podpiera harmonikę, a od góry kładziemy sobie w ten sposób właśnie palec wskazujący. O. I tak trzymamy harmonikę. Tutaj możemy sobie już tutaj oprzeć drugi palec serdeczny i po prostu objąć prawą ręką albo na razie trzymać jedną na drugiej i spróbujemy wydobyć pierwszy dźwięk. I teraz znowu, uwaga, bardzo ważna informacja. Bierzemy sobie wymyty palec wskazujący prawe ręki, wkładamy do ust i, i tworzy nam się taki dzióbek. I ten, ten dzióbek wtedy jakby przystawiamy do wybranego kanału. No przykładowo, niech to będzie kanał pierwszy u nas. Bierzemy ten dzióbek I próbujemy wdmuchiwać powietrze do kanału wybranego. Żeby ten strumień po prostu celować, żeby ten strumień był na swoim tym pierwszym wybranym kanale. Z reguły w harmonikach, tutaj podejdę, żebyście widzieli, są na pokrywach górnych ponumerowane kanały dla ułatwienia. Pierwszy, drugi, trzeci, aż do dziesiątego. My tutaj, yy, proszę, yy, my tutaj korzystamy z harmoniki, tak jak mówiłem, harmonijki klasycznej, bluesowej lub też używanej do folku. Ja akurat mam Golden Melody, to jest, Golden Melody to jest harmonika diatoniczna w stroju Richter, Richtera w tonacji C, taką jaką wcześniej mówiłem, żebyście sobie zakupili. Obojętnie jakiej firmy, byle żeby ona była w tonacji C. I tutaj mamy, tutaj mamy, próbujemy celować w ten kanał właśnie wybrany przez nas. I tak możemy sobie ogrywać, wtłaczając powietrze i wciągając powietrze. I teraz zaraz Wam zademonstruję, jak wtłaczamy i wciągamy. O, tak to mniej więcej wygląda. Uważać na to, żeby właśnie przy wciąganiu powietrza nabierać brzuchem, przeponą pracować powoli i wdmuchujemy to po prostu te powietrze yy, jakby z siebie wywalamy na zewnątrz, krótko mówiąc, no, takim wulgarnym <laughs> językiem. Ok, to zaczynamy nasz, naukę naszej pierwszej melodii. Płonie ognisko w lesie. Ok, opis tabulatury macie po waszej prawej stronie. Teraz wyjaśnię, co oznaczają cyfry. Trzeci, czwarty, trzeci, czwarty, piąty, czwarty, trzeci to będą numery kanałów. I teraz tak, trójeczka tym kanałem zaczynamy, czyli to będzie wdmuchiwanie powietrza, wtłaczanie do kanału, akurat ta trójeczka, którą zaczniemy ten numer, a czwórka w kółeczku to będzie wciąganie powietrza.
Jeszcze raz, trójka wdmuchiwanie, wdmuchnięcie do poszczególnego kanału, a czwórka w kółeczku to będzie zadęcie, czyli wciągnięcie jakby tego powietrza. Natomiast po waszej lewej stronie y, będzie y, narysowana harmonijka i na niej będą się pokazywały poszczególne kanały, w których musicie albo wtłaczać powietrze, albo je wciągać. Jesteście gotowi? Zaczynamy naukę. Dla waszego ułatwienia podzieliłem ten kawałek na sześć fraz. Każda, każdą frazę sobie wyćwiczcie. Teraz zagram Wam poszczególną, poszczególne te frazy, po to, żebyście mogli sobie y, zobaczyć, jak one będą brzmieć. Zaczynamy od trójki wdmuchiwanej. Ok, czyli zaczynamy zawsze ćwiczyć od przegrania każdej frazy z osobna. Później łączymy, jeżeli będziemy już gotowi, i gramy tak, jak pokazałem Wam na początku, cały utworek już bez tych pionowych kresek, bez tego podziału w całości. Jeżeli Wam się podobało, to łapki w górę. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, a będziecie otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!